Widzowie, dzisiaj pojedziemy na naprawdę niesamowitą wycieczkę, ponieważ do Dusty Trip została dodana kompletnie nowa mapa. Dlatego, tak jak widzicie, właśnie jesteśmy na miejscu i sami zobaczcie, jaka ta mapa jest ogromna. W dodatku przed nami jest jakiś domek, więc jak najszybciej biegniemy do niego, być może zdobyć nowy samochód. Co ty myślisz, Sajmon?
Ej, Jerry, to będzie serio mega epickie, bo to taka nowa przygoda!
No właśnie, to jest mega nowa przygoda, tym bardziej, że wreszcie jest nowa mapa, a tej nowej mapy nie było tak długo, że naprawdę bardzo mi się to podoba i chcę wejść do środka. Okej, tutaj z tyłu mamy starego busika, którym już jechaliśmy wiele razy, ale jestem bardzo ciekawy, co będzie przed tym domkiem albo w środku i faktycznie mam jakiś nowy samochód, który zaraz sobie oczywiście złożymy, bo to będzie bardzo proste. Tutaj jedne drzwi, z drugiej strony drugie drzwi, jeszcze maska z przodu, silnik widzę już jest stawiony nawet, więc szybciutko poszło bardzo szybko i tutaj mamy ten oto domeczek, który jest niestety dosyć pusty, ale w tym miejscu mamy taką oto notatkę, w której jest jakieś ostrzeżenie, że podobno nie słuchaliśmy i stanie się coś bardzo strasznego podczas tej podróży. Dlatego koniecznie w tym momencie zostawcie łapkę w górę i oglądajcie ten film do końca. Mamy taki pistolecik, możemy sobie strzelić szybę. O, ej, dobra, chyba ją nawet troszeczkę rozwaliłem, więc zdemolujemy sobie cały ten domek. Sajmon, czy ty już zatankowałeś paliwo?
Tak, Jerry, masz prawie 40 litrów, więc jestem wszędzie.
Ile mamy litrów? Czekaj, skąd ty wziąłeś tyle tego paliwa?
<laughs> Nie wiem, tyle było.
39 litrów, dobra człowieku, to my dojedziemy na koniec mapy jeszcze dalej, tylko może przy okazji zjemy sobie tego bananka i możemy jechać. Dlatego zapraszam do samochodu, otwieramy drzwi, wsiadamy i odpalamy. Dobra, ręczny jest na dole, czy możemy sobie tutaj wjechać? Dziwi mnie tylko jedna rzecz, że na tej ulicy są takie jakieś dziwne czerwone pasy. Ale może dzięki temu po prostu z niej nie wpadniemy, więc sam jestem teraz tak ciekawy, gdzie my dojedziemy, w ogóle na ile metrów musimy dojechać, ty w ogóle coś wiesz?
Właśnie nie, Jerry, do końca.
Ja też sam nie wiem, ale zaraz zobaczymy, może coś się przed nami pojawi. I przez to, że ta mapa jest taka ogromna, to lekko tutaj wszystko laguje. Ale mi to nie przeszkadza, bardzo się, że jest w ogóle nowa mapa w tej grze. I chyba wreszcie coś widzę przed nami, Sajmon, co jest? Dojeżdżamy do jakiegoś lasu. Tylko że co to jest taki malutki lasek na środku pustyni? Znaczy, to już nie jest pustynia. Dobra, okej, już sobie tutaj wjechaliśmy, może zatrzymamy. Bo nie wiem, czemu odbiliśmy się od jakiejś niewidzialnej ściany. Możemy tu przejść? Tak jest, okej, o co tutaj chodzi?
Ej, gdzie nas teleportuje coś?
Jak teleportuję? Nic się nie dzieje.
Tutaj zajdu, Jerry, o!
Co jest teraz? Czemu tutaj ktoś... Ej, przyleciał ktoś do nas! I chyba musimy z nim walczyć, ale on się teraz do nas drze, Sajmon, co jest jakieś drzewo tu wyrosło, które chyba leci w moją stronę. Co jest? On ściął to drzewo i to spadło!
Czy mam na niego walczyć, ja nic.
No ja też właśnie nic nie mam, ale może coś jeszcze dostaniemy, on rzucił siekierą normalnie we mnie. To, co tu się dzieje, jest naprawdę epickie, ale mam nadzieję, że jakoś w ogóle uda nam się go pokonać, bo jest bardzo ciężko póki co z tego, co widzę. I rzuca siekierą teraz, co jest, jak to lata?
Nie, Jerry, Jerry, już nie mam energii.
Zostaw mnie! No właśnie, staram się coś zrobić, żeby mnie nie trafił, może jakoś wejdę. Ej, dobra, dobra, czerwony strzałka tutaj, okej, ominąłem to jakoś. I on jest chyba bardzo wkurzony Sajmon na to, że wjechaliśmy na jego podwórko. Uważaj teraz na te piły, bo dostałeś.
Wiem, Jerry, ale to jest ciężkie, ja zaraz zginę.
No, jest bardzo ciężkie. Co się teraz dzieje? Ej, on zaczął tańczyć naokoło. Okej, nawet, ej, drop tutaj spadł.
Ej, Jerry, on chyba płacze.
Dobra, jak płaczesz, to dostajesz, dawaj, Sajmon, wyjmuj kałaszka.
I strzelamy wszystkimi nabojami w niego już po tobie zaraz, ty nubeczku.
Turururu.
Ej, tak mało czemu zmordowaliśmy i co dalej będziemy narzucać?
Nie, Jerry, kolejna, kolejna runda.
To jest przesada, co się tutaj normalnie dzieje? Wszędzie drzewa, dobra, to mi zaraz normalnie spadnie na głowę, jak tu loto. Ale mam nadzieję, że jeszcze chwila i zaraz uda nam się go pokonać. Zaczyna się już robić noc, a my cały czas z nim walczymy. Sajmon, dawaj kolejna amunicja, wszystko w niego strzelaj, to strzelaj jeszcze więcej, jak mało życia musz.
Dobra, jeszcze jedna runda, Jerry.
No właśnie, ostatnia rundka jest, zaraz go pokonam, bo bardzo chciałbym jechać dalej. A my w ogóle nie możemy stąd wyjść, jesteśmy uwięzieni na jego podwórku i tego jest coraz więcej naokoło nas. Było naprawdę ciężko, ale chyba wreszcie uda nam się go pokonać, więc Sajmon, kilka ostatnich naboi, lecimy z tym, tak jest, dostał i spadł na ziemię.
Jerry, coś z niego wyleciało, a to bomba!
No właśnie, co tu wyleciało? Bomba jakaś? Ej, pokaż mi to, ja bym chciał taką bombkę sobie tutaj jedną wziąć i wystrzelimy ją. Ej, ją chyba odpaliłem, Sajmon, to bomba wybuchnie zaraz. Tylko...
Ja może to jest jakaś tajna broń kolejna, którą trzeba na pamiątkę wziąć.
No właśnie, co to jest? Ej, kupa była w tej bombie. Ej, dobra, ja w to wszedłem, w ogóle to jest okropne. Ale najważniejsze jest to, że udało nam się go wreszcie pokonać. Możemy chyba nawet wejść do jego domku. Otwieraj mi te drzwi, czemu to jest zamknięte? Mamy tutaj nawet jakiś rozwalony samochód, ale wiesz co, Sajmon, ja jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej, dlatego musimy odpalać furkę i jechać, bo już jest jakąś wieżyczkę i jestem tak ciekawy, co tam będzie. Ej, czy tam jest jakaś ściana wielka? Dobra, nie zatrzymuj się, jedźmy dalej po prostu. Wyjechaliśmy z tego lasu, weźmiemy na chwilkę broń i chcemy jeszcze sprawdzić, co jest na tej wieżyczce. Widzę na dole kilka Wojtuszków, więc wynoście mi się wszyscy stąd. Jeden, drugi, trzeci. I co jest? Jakieś punkty za nich dostałem. Ale skoro już udało nam się ich pokonać, to teraz skakujemy do góry, tylko uważaj, przypadkiem nie spaść na dół, bo tu wszędzie są jakieś dziury normalnie. Dlatego przeskakujemy to sobie raz, dwa i trzy. I co my takiego tutaj mamy? Okej, jakaś deseczka. Wyrzucam broń, wchodzimy do środka i mamy bardzo dużo jedzenia. Dobra, pizzu nie weźmiemy, takiego batonika na pewno. Sajmon, mamy nawet pilot. A co jest?
Co ci wysadziło?
Ale dostałem od tej bomby, nie myślałem, że to mnie aż tak uszkodzi. A tutaj mamy, co to w ogóle jest?
Co to za korona jest jakaś? Jerry mianuje cię królem niczego.
Dobra, weź sobie tą koronę i mi to jest do niczego niepotrzebne. Dobrze, że ja w ogóle żyję. I myślę, że możemy teraz wjechać do chyba jakiejś ogromnej jaskini. Dlatego dawaj jak najszybciej na dół, spada, proszę nie zgin. Okej, jest wszystko dobrze. I w razie czego na naszym samochodzie mamy taką oto bombkę, ale mam nadzieję, że nie będziemy musieli używać. Więc Sajmon usiadł sobie z tyłu, a ja po prostu jadę dalej. To serio wygląda jak jakaś ogromna jaskinia, co nie, Sajmon?
Pewnie, Jerry, że taki chat nie wjeżdżamy.
Oczywiście, że wjeżdżamy i lecimy na wycieczkę. Najlepszą wycieczkę oczywiście, bo to jest bardzo ciekawa wycieczka. Tylko ej, dobra, to wygląda bardzo mrocznie i strasznie. Ale już jesteśmy w środku. Ej, wiesz co, zaczynam się trochę bać tego, co tu się dzieje teraz.
Jerry, ja też, ale chyba wyjeżdżamy?
Co? Już wyjechaliśmy i tutaj mamy nawet kolejną wieżyczkę?
Ej, pustynia!
Czemu tutaj jest znowu pustynia? Ej, dobra, było tak ładnie zielono i nagle mamy pustynię. W sumie nie wiem, czy to nie jest przypadkiem śnieg, ale nie zwracajmy na to uwagi. Nawet ktoś sobie tutaj namiot normalnie postawił, co wygląda troszeczkę strasznie, bo naokoło nas kompletnie nic nie ma, poza drugim tunelem. Ej, my teraz normalnie wjeżdżamy do drugiego tunelu, rozumiesz to? Więc trzeba to oczywiście wjechać jak najszybciej. Co jest? Prawie spadłem w jakąś przepaść, daliśmy radę wjechać do środka. I czy to jest jakaś...
O, i to jest jakaś kopalnia!
No właśnie, chciałem to powiedzieć, ale przywaliłem teraz znowu jakąś niewidzialną ścianę. Ale podjedźmy sobie kawałek bliżej, wyłączmy ten samochód i wchodzimy do środka tego ogromnego tunelu. To chyba serio jest jaskinia, Sajmon, możesz tu przyjść do mnie?
No pewnie, Jerry, już idę, mordeczko.
Dobra, no to skoro jesteśmy na miejscu, to co, my mamy teraz iść dalej na pieszo? Ej, dobra, chyba ktoś stąd wyleciał!
Ej, Jerry, to jest pan górnik, jest aż mega zły.
No właśnie, ale rzucił kilofem teraz, tylko nie wiem, co powinno się stać. Na coś spada i tu normalnie jakaś czerwona linia leci, okej, przeskakujemy to. I mamy chyba kolejnego bossa do pokonania. A mam wrażenie, że to będzie jeszcze trudniejsze, jakąś bombą w ciebie rzucił. Co jest, patrz.
O, jak tego uniknąć w ogóle?
Nie wiem, odejść po prostu do tego, patrz, rzuca bombkę, odchodzimy, ale ci walnął!
Nie, Jerry, weź go na siebie, proszę, mam czerwone HP.
Sajmon, ruszaj się, to może nic się z nami nie stanie. Mamy kałaszki, więc idziemy jak najszybciej po broń, bo właśnie atakują nas zombiaczki, strzelaj do nich jak najszybciej! Wynoś mi się stąd, nikt nie będzie nas atakować. A ty co, też ty dosyć bęcki? Pyk, lecimy w ciebie. Ej, co teraz się dzieje?
Jerry, może nie podchodź do niego.
Czemu znów przywalił jakieś kamienie na nas spadają normalnie z sufitu? Pomóżcie mi się stąd wydostać, proszę, Sajmon, zrób coś!
Ich Jerry jest coraz więcej, uważaj!
No jest tego niesamowicie dużo, czy możemy wreszcie do niego strzelać? Ej, dostał kamieniem w głowę i chyba mu się troszeczkę zakręciło, więc teraz nasza kolej, żeby ciebie obejść, lecimy raz, dwa, trzy, cztery, wszystkie naboje w niego. Poszło nam całkiem nieźle, ale chyba znowu się nas wkurzył, więc wiecie co, my sobie tutaj troszeczkę połazimy i zaraz znowu go zaatakujemy. Było bardzo ciężko, ale znowu dostał w głowę, więc lecimy, Sajmon, wszystkie naboje w niego, ponad połowę życia. Tak jest, dawaj, dawaj dalej! I chyba ostatni raz teraz sobie troszeczkę pobiegamy i zaraz go mamy. Dostał w głowę i w tym momencie jest po tobie! Tak jest, ostatnie kilka naboi, całe życie właśnie zbiliśmy w tym momencie i zomeczek patrz sobie na dół. A w dodatku wyleciało z niego coś takiego i to jest wiertełko normalnie.
Co jest? Ciekawe, czy można coś wywiercić?
Uuu, dobra, wiercimy sobie. Ej, dobra, tym się... Da się coś z tym zrobić w ogóle? O co tu chodzi? Nie mam pojęcia, ale dawajcie mi diamenty, samo chcę diaksy normalnie dostać. Okej, weźmy to ze sobą po prostu. I myślę, że w tym momencie możemy jechać dalej, bo ta droga się już pewnie otworzyła. Dlatego trzeba to jak najszybciej sprawdzić. Narka, zombiaczku, już nas więcej tutaj nie zobaczysz. Patrzę jeszcze, może są tu jakieś dodatkowe tajne przejścia, ale chyba niestety nic. Nigdzie, co się teraz stało? Ale się przestraszyłem normalnie. Sajmon, cały ten tunel wybucha, to widzisz, co się dzieje?
Jezu, Jerry, jedź szybko, masz tym wprawę!
Jadę bardzo szybko. Ej, dobra, żeby nie wypadł, żeby nie wypadł, zobaczcie, co jest pod nami, przepaść normalnie. I jakoś na szczęście wyjechałem. A ten tunel za nami cały się normalnie zapadł, więc dobrze z niego wyjechaliśmy, bo inaczej to byśmy już wcale nie wyjechali. I widzę teraz jakiś kolejny domeczek, ale wiecie co, chyba nie będziemy się tu zatrzymać, bo to jest zwykła stacja benzynowa. A przed nami jest chyba jakiś ogromny zamek, Sajmon, co to w ogóle jest? Czy to jest twój zamek, bo on jest niebieski?
Ej, to jak pałac wygląda, właśnie!
No właśnie, taki pałacyk niebieski fajny. Ogólnie to było bardzo blisko i przejechaliśmy może jakieś 1000 metrów. Ale skoro już tu jesteśmy, to oczywiście trzeba wejść do środka. Czy naokoło będzie jakaś przepaść? Okej, chyba nic się nie dzieje. Możemy sobie tutaj normalnie podjechać i nawet wjechać samochodem. Nie wiem, czy to jest bezpieczne wjeżdżać samochodem do pałacu. No i właśnie się nie da, bo jest zamknięte. Ale za to zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Ej, to miejsce wygląda naprawdę niesamowicie, Sajmon, co nie?
Ej, Jerry, jakaś teleportacja się odpaliła.
Czemu? Co to się teraz dzieje? Ej, halo, czemu mi zamknął bramę?
Czemu ja jestem po drugiej? O!
Nie, nie jesteś, jesteś normalnie ze mną. O, kogo my tu mamy? Czy to jest jakiś król tego zamku? No nie, znowu musimy z kimś walczyć, ja nie wytrzymam, daj mi normalnie broń.
<laughs> Jerry, to jest królowa lodu!
Królowa lodu? Okej, może to jest król lodu, bo to nie wygląda chyba jak królowa. I zaraz ci oczywiście rozwalimy, rozumiesz? Tylko mam nadzieję, że on nas przypadkiem nie rozwali. Co tu się teraz dzieje? Dobra, biorę tą bombę jak najszybciej, rzucam ją normalnie w ciebie. Trzymaj bombkę, król lodu. I dostałem...
O, Jerry, we mnie trafiłeś!
Ale ja dostaję teraz, ta bomba wybuchła. Ej, nie no, mamy kupę normalnie teraz jeszcze w dodatku. To ile tego jest naokoło? Sam, my tu zginiemy, my tu zginiemy, ja w to nie wierzę, my to pokonamy.
Jerry, nie, nikt nie zginie!
Ale zobacz, ile tu się dzieje, wszędzie jakieś kolce, zimne powietrze, strzela w nas lasery, to tamto. Więc czy możemy wreszcie zacząć go strzelać? Nie, nie już tu jeszcze jakieś ludziki będą. Co to są, bałwany teraz? No weź broń, gdzieś tam z boku leży broń. Co się teraz jeszcze dzieje? No nie no, kolejne rakiety w nas lecą, ile tego jeszcze będzie?
Ogarnij się, proszę, już chcę jechać dalej tylko!
Wstawaj stąd, właśnie tą kupę chcę być Ała, dobra, dostałem. Więc chyba, ej, co się zrobiło tak gorąco? Zagotowałeś się? Co? Strzelamy do niego, dawaj, Sajmon!
Bum, nieważne czemu, ważne, że dostaję!
No ważne, że dostaję, ale zobaczcie, jak on teraz wygląda, taki zły na nas by był.
<laughs>
I nawet posprzątał tutaj to, co wcześniej wyrzuciliśmy. Kolejny raz udało nam się go bardzo zdenerwować, więc teraz pewnie stracił mu znowu połowę życia. I zaraz ostatni raz będziemy musieli z nim walczyć, dokładnie tak jest, więc Sajmon, przygotuj się na to, że będzie bardzo, ale to bardzo ciężko. I atakuje nas dosłownie wszystko, tornado jakieś naokoło.
Co to tu robi?
Ja sam nie wiem, schowaj się może gdzieś na górę, po prostu wejdę i mogę sobie na to patrzeć, co się dzieje w tym pomieszczeniu. Ale tu mnie chyba na szczęście nie dosięgnie. A w dodatku odkryłem, że jak on strzela, to możemy się schować za tą ścianą i nic nam nie zrobi. Dawaj tutaj do tyłu, zobacz, teraz lecieć nie zadaje nam...
<laughs> I możemy tu stać tylko!
Właśnie, zero obrażeń! Mega łatwiutko na ciebie, ale teraz się nie schowamy. Trzeba umijać te kolce. Dobra, to jest puste miejsce, bo jest tego bardzo dużo naokoło. Ale jakoś jak na razie dajemy radę, zaraz to normalnie ukończymy i będziemy mogli chyba stąd uciec. Tylko jestem bardzo ciekawy, gdzie my w ogóle dojedziemy. Kilka zombiaczków tutaj teraz jest nowych. Dobra, lecimy. Jeden dostał, drugi, trzeci, czwarty, piąty, coraz więcej tego tu jest.
Ej, ile ich tu jest?
No jest ich naprawdę bardzo dużo, więc strzelę jak najszybciej. I ostatnie kolce, więc za ścianę chowamy się. I chyba wreszcie nam się udało. Tak jest, to już twój koniec, ty królu. I ja mam tego serdecznie dosyć. Dawaj, Sajmon, ostatnie kilka naboi. Raz, dwa, trzy, cztery, pokonany.
Bum!
I w dodatku dostałem, ej, jakiś pieniążek we mnie wleciał. Co to teraz jest? Ej, mega mi się to podoba. Tu mamy coś takiego, ale tego się podnieść nie da. Czy to w ogóle zamraża teraz? Czekaj, strzelimy sobie z tego, pyk. Co się teraz dzieje w mojej ręce? Ej, i ja Sajmon ulepiłem jakąś...
Ej, to jest guma balonowa taka.
Guma balonowa, nie wiem, jakąś kulkę sobie w ręce zrobiłem, o co tu chodziło? Sam nie wiem, ale po prostu na razie sobie tutaj odłóżmy, wskakujemy do środka i trzeba sprawdzić, co jest dalej. Dlatego wyjeżdżamy z tego pałacyku i co mamy na wyjeździe? Jest z powrotem ulica i jakaś mała baza militarna. Co jest? Ej, tu się coś czerwonego zrespiło. Trzeba...
Ej, żeby to nie była tylko bomba jakaś.
No właśnie, wiesz co, nie wiem, co to może być. Daj mi jednego kałaszka, bo nie wiem, czy to są jakieś zombiaczki. Czy mam dwa na raz? O co tu? Co teraz? Czemu coś wybuchło, Sajmon?
Ja tylko podszedłem, ale ej, to już!
Ej! Dobra, tu coś wybucha, więc może nie podchodźmy aż tak blisko.
I sprawdźmy sobie, co jest z drugiej strony. Ten domek jest bardzo, no właśnie, mega dziwne jest to, co tu się dzieje.
Ukradłem to coś!
Narka Wojtuszki, trzeba was szybciutko rozwalić.
Ej, Jerry, pomóż mi, proszę!
Już ci pomagam i to jest chyba byłe wojsko, bo tak jak widzicie, to są normalnie samochody wojskowe, które są całe rozwalone. No i oczywiście samo jedzenie, które możemy sobie zabrać. Ale dojedźmy jeszcze do samego końca mapy i sprawdźmy, co będzie dalej. Przejechaliśmy już naprawdę duży kawałek i niestety nic więcej nie udało nam się znaleźć, czyli prawdopodobnie dojechaliśmy do końca mapy i tak możemy jechać prosto w nieskończoność. Więc jeśli taki odcinek wam się podobał, to pamiętajcie o tym, że zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!